Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na Coparcie w Reno. Z tej strony Tomasz dla USCARS. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy dzisiaj od czegoś, czego jeszcze właśnie nie było u nas na kanale. Mianowicie chodzi tutaj o Porsche Cayenne. Jest to troszeczkę starszy rocznik, bo jest to rok 2011, moi drodzy. Możecie sobie sprawdzić tutaj wszystko po numerze aukcji. Widzicie, rok 2011. Przebieg tego samochodu to 135 tysięcy mil. Uszkodzenie znajduje się z przodu, za chwileczkę Wam to pokażę. Tylko najpierw zajrzyjmy do wnętrza, zobaczmy, co tutaj Porsche oferuje właśnie w tym roczniku. Tak jak widzicie, czarne wnętrze, czarna podsufitka, wszystko bardzo czyste, bardzo zadbane. Nie widzę tutaj żadnych jakichś mechanicznych uszkodzeń, moi drodzy. Wszystko wygląda bardzo fajnie. Powiem Wam szczerze, pierwszy raz, gdy wsiadałem do Porsche Cayenne, no nie powaliło mnie to za bardzo, jakby to wnętrze tego samochodu. Chyba trzeba po prostu lubić tą markę. Często ludzie po prostu kupują te samochody dla osiągów, ale to jest kwestia osobista. Samochód zadbany, dobrze wygląda, ładnie w środku pachnie, nikt tutaj, moi drodzy, nie palił. Macie tutaj dobre wyposażenie właśnie od Porsche. Jeżeli chodzi o uszkodzenie tego samochodu, znajduje się ono z przodu, od strony pasażera. Zobaczcie sobie, ktoś niestety nabił się, możliwe, że na jakiś hak albo tył od jakiegoś pick-upa, bo to uderzenie poszło dosyć wysoko. Nie wygląda to jakoś tragicznie, niestety maska jest zaklinowana, nie da rady jej otworzyć, zajrzeć tak naprawdę do środka, co tam się stało, czy te podłużnice właśnie zostały wygięte, zwłaszcza ta z tej strony, czy tylko uderzenie właśnie poszło po belce. Jeżeli chodzi o pozostałe elementy tego samochodu, wszystko tutaj jest, powiedziałbym nawet w bardzo dobrym stanie. Nie widzę żadnych zarysowań ani wgnieceń od czyichś drzwi, wiecie, tych bardzo popularnych, gdzie ktoś komuś właśnie uderzy przy sklepie. No tutaj tego nie ma. Samochód bardzo fajny, zadbany, moi drodzy. Jeżeli chcielibyście właśnie sobie coś takiego ściągnąć, no to piszcie do nas śmiało. Pomożemy Wam tutaj właśnie z całym procesem. Ocenimy to auto, sprawdzimy, zobaczymy, czy tak naprawdę warto coś takiego ściągać do Polski.
Kiedyś już Wam pokazywałem tego Rubicona, było to chyba 2 albo 3 odcinki temu i teraz w tym momencie mamy wpłacony na niego depozyt, ponieważ dosłownie za 2 dni odbywa się aukcja. Auto jest wyceniane na 21 tysięcy, jeżeli chodzi o wartość rynkową. Myślę, że cena zakupu może być właśnie bliska tych 21 tysięcy. Jeżeli uda się go kupić za około powiedzmy 15 do 18 tysięcy, no to jest to dosyć dobry interes ze względu na to, że jest tutaj naprawdę napakowane wszystkiego, moi drodzy, w tym Jeepie. Same jakby akcesoria po prostu pozakładane już są dosyć sporo warte na tym samochodzie, ale nie to chciałem Wam pokazać. Tutaj zaraz obok tego Jeepa akurat znajduje się taki troszeczkę starszy Mercedes. Jest to Mercedes GLK 250 z 2014 roku, moi drodzy. Możecie zobaczyć sobie tutaj numer aukcji. Dlaczego chciałem Wam pokazać ten samochód? Bo powiem Wam, że jak na ten rocznik, to jest on dosyć fajnie zadbany i zniszczenia tutaj na tym samochodzie nie są jakieś szczególne. Pokażę Wam wnętrze, żebyście sobie zobaczyli. Dosyć fajnie to wygląda. Zdecydowanie jestem większym fanem tych starszych Mercedesów, w których macie normalnie wbudowany ten ekran, a nie ten taki jakby tablet wiszący z przodu tutaj. Tamto moim zdaniem nie wygląda za atrakcyjnie. A tutaj wszystko ładne, schludne. Ta drewniana taka, albo pseudodrewniana wstawka. Jasna tapicerka, żadnych uszkodzeń. Podwójny szyberdach. Z tyłu wszystko w porządku. Bardzo fajnie to wygląda, moi drodzy, naprawdę. Jak na ten rocznik, no to auto jest w bardzo dobrym stanie. 45 tysięcy mil przebiegu. Jeszcze pokażę Wam tutaj tył. Zobaczcie sobie, jest to diesel 4MATIC. Diesle bardzo rzadko spotykane tutaj akurat w moim rejonie, bardziej w Kalifornii. U nas dosłownie w Reno jest, no nie wiem, kilkanaście stacji, gdzie można diesla zatankować. W Kalifornii dużo więcej. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj tył z tej strony. Wszystko to wygląda naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze pokażę Wam przód tutaj, żebyście sobie zobaczyli. Tak to wygląda, moi drodzy.
Please don't talk about me when I'm gone.
Duży ruch na Coparcie dzisiaj, moi drodzy, bo wczoraj odbyła się aukcja, więc wszyscy odbierają swoje samochody. Przyjeżdżają firmy, które właśnie zabierają te auta tutaj z tego punktu aukcyjnego i wysyłają je na przykład do Europy. A tutaj mamy taką kolejną ciekawostkę, coś dla fanatyków europejskich klasyków. Jest to Mercedes 380 SL z 85 roku, moi drodzy.
Przebieg tego samochodu 119 tysięcy mil. Ogólnie stan, powiedziałbym, że jest dobry. Na Coparcie podany jest, że on niby odpala. Nie będę tego próbował niestety, ale jeżeli chodzi o wnętrze, powiem wam, czyściutko, żadnych uszkodzeń tapicerki, ani tutaj tej podsufitki. Wszystko wygląda dobrze, wiecie, samochód ma już swoje lata, ale i tak w środku wygląda bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o stan lakieru, no to auto jest niestety do odmalowania. Lakier już jest dosyć mocno wyblaknięty. Ważna rzecz jest taka, samochód jest kompletny. Nie ma tutaj żadnych jakichś takich większych uszkodzeń. Możecie sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Bardzo fajnie. Także jeżeli jesteście właśnie fanatykami europejskich klasyków, moi drodzy, zapraszam do kontaktu. Pomożemy wam właśnie w ściągnięciu takiego czegoś.
Please don't talk about me when I'm gone.
Bardzo duży popyt ostatnio jest na SUV-y, na crossovery. No i akurat tak się zdarzyło, że jest tutaj, moi drodzy, Lexus RX 350 z 2016 roku. Powiem wam tak, samochód ogólnie z zewnątrz wygląda dosyć dobrze. Uszkodzenie jest z przodu, które zaraz wam pokażę. Chciałem wam na początek pokazać wnętrze, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. Bo jak na 2016 rok, to powiem wam szczerze, ten samochód jest dosyć zadbany. Macie ten taki charakterystyczny zegarek w Lexusie zawsze, w każdym praktycznie modelu. Ładne skóry, czyściutko. Oprócz kurzu właśnie z Copartu, żadnych tutaj uszkodzeń nie widać. Jest to podstawowa wersja tego samochodu tak naprawdę, bo tak jak widzicie, nie ma tutaj żadnej panoramy, ale samochód dosyć duży, dużo miejsca z przodu, dużo miejsca z tyłu. Zobaczcie sobie, jak wygląda tutaj właśnie sytuacja z miejscem na nogi. Jest tego dosyć sporo. Dużo miejsca na głowę również, duży bagażnik. Jeżeli chodzi o uszkodzenie w tym samochodzie, samochód dostał z przodu, zaraz wam to pokażę. Widzicie, uderzenie poszło tutaj z tej strony i tutaj z tej strony. Wygląda na to, że tak jakby przytarł przy jakiejś bandzie z jednej strony i go obróciło i potem uderzył właśnie z drugiej strony. Nie widać, żeby zawieszenie tutaj było uszkodzone. Wszystkie koła są proste. Trzeba by po prostu zajrzeć pod niego, ale spójrzcie sobie tutaj na podłużnicę.
Z jednej strony, czy z drugiej strony będzie ją widać? No tak słabo, no ale to jest wszystko do wymiany. Widzę, że tutaj ten zbiorniczek też jest pęknięty. A tak poza tym, no to powiem wam, auto dosyć ciekawe. Zobaczcie sobie jeszcze numer aukcji. Jest to rocznik 2016. Przebieg 18 tysięcy mil, moi drodzy. Tak naprawdę nikt tutaj za dużo tym samochodem nie pojeździł i niestety ktoś go rozbił. Tutaj te drzwi też by były do wymiany, widzę. Tu jest jakiś klej z tej taśmy chyba, ale tu jest wgniecenie. A tak poza tym wszystko wygląda bardzo dobrze. No. Jedna bardzo ważna informacja, moi drodzy. Teraz przez tą całą sytuację z tymi statkami, z kontenerami, czas oczekiwania wydłużył się o 2 do 4 tygodni dłużej. Bądźcie tego świadomi, jeżeli właśnie ściągacie samochód ze Stanów, że w tym momencie czas oczekiwania jest troszeczkę dłuższy.
Please don't talk about me when I'm gone.
No a tutaj, moi drodzy, kolejny właśnie europejski klasyk. Jest to Mercedes 450 SEL z roku 78. Samochód, no, widział już lepsze czasy, ale powiem wam tak, kultowe auto i jeżeli właśnie jesteście miłośnikami takich europejskich klasyków, kurde, no, fajny samochód. Pewnie można by to taniej znaleźć w Europie. Pokazuję wam to właśnie jako ciekawostkę, żebyście sobie zobaczyli, jak te Mercedesy kiedyś wyglądały. Widzicie, prostota na maksa. Niby to było jakieś drewno, ale po tym jak to się starzeje, to wygląda, że to była jakaś taka cieniutka naklejka drewniana może założona na to. Ogromna kierownica, moi drodzy, jak w autobusie. Ogólnie spoko, no. Coś jest w tych właśnie starych Mercedesach, że one fajnie dosyć wyglądają, nawet w momencie, kiedy już się dosyć mocno postarzeją. Tutaj macie przykład takiego projektu, który można sobie właśnie ściągnąć do Polski, popracować nad nim. Dostępność części w Europie jest na pewno dużo lepsza niż tutaj w Stanach. Samochód jest do odmalowania, tak jak widzicie, niestety lakier się poddał. Widać, że ktoś tak naprawdę zaczął już pracować na tym samochodzie, ale niestety nie skończył.
Please don't talk about me when I'm gone.
A tutaj macie samochód, który ostatnio stał się bardzo popularny, mianowicie chodzi o Subaru Crosstrek. Bardzo wielu z Was pytało się, czy jest więcej właśnie tych Crosstreków tutaj na parkingu i chcielibyście zobaczyć na przykład inne opcje wnętrza lub inne kolory karoserii, coś z mniejszym właśnie uszkodzeniem albo coś z większym uszkodzeniem. Dlatego postaram się Wam pokazać właśnie chociażby w każdym odcinku jeden albo dwa te Crosstreki, bo one tutaj są bardzo popularne wśród Amerykanów.
Ten akurat jest to rocznik 2019, moi drodzy. Widzicie tutaj numer aukcji, możecie sobie wszystko sprawdzić. Uszkodzenie samochodu jest z tyłu, zaraz Wam to pokażę. Przebieg samochodu 32 tysiące mil, prawie 33. Jeżeli chodzi o wnętrze, podstawowe wnętrze od Subaru, macie tutaj zwykłą tapicerkę, brak skór, brak jakiegokolwiek szyberdachu, wszystko na maksa proste. Ogólnie wnętrze zadbane, niestety widzę, że na tamtym siedzeniu coś się tutaj rozlało, ale to wszystko można wyczyścić, posprzątać, moi drodzy. Jeżeli czegoś nie da się wyczyścić, zawsze można te części wymienić. Jeżeli chodzi o uszkodzenie w tym Crosstreku, jest ono tutaj z tyłu od strony właśnie kierowcy. Ciężko powiedzieć, czy tutaj samochód dostał po zawieszeniu. Raczej chyba nie. Wszystko wygląda w miarę dobrze. Jest tutaj trochę blacharki do roboty, moi drodzy. Szyba niestety nie wytrzymała uderzenia, ale ten bok z kolei wygląda dobrze. Fajnie, że zabezpieczyli to na koparcie, żeby tutaj ten kurz nie leciał do środka i deszcz, jeżeli akurat będzie padał, no ale widzicie, tak to wygląda. Bardzo fajny, błękitny, pastelowy kolor. Moim zdaniem ciekawe auto, moi drodzy. Takiego Crosstreka tutaj na koparcie można bardzo tanio wylicytować.
Please don't talk about me when I'm gone.
Chyba im się nie zmieści jednak ten trzeci samochód tutaj. W ostatnim odcinku pokazałem Wam również tą oto X3 z 2019 roku i w tym momencie jest wpłacony na tą X3 depozyt, moi drodzy, więc po prostu będę musiał zrobić delikatne oględziny tego samochodu. Klient chciał, żeby właśnie posprawdzać kilka rzeczy tutaj w tym samochodzie, więc zrobimy to dla niego, zrobimy zdjęcia, zrobimy film, żeby tutaj nie było żadnych wątpliwości, co klient po prostu kupuje. Więc bądźcie tego świadomi, moi drodzy, jeżeli właśnie współpracujecie z nami, macie jakieś pytania, chcecie, żebyśmy sprawdzili samochód, no to odzywajcie się, możemy właśnie zrobić takie oto oględziny w momencie, kiedy już na przykład wpłacona jest kaucja, jeżeli chcecie się upewnić, co kupujecie. No a tutaj, moi drodzy, bardzo fajna oferta, mianowicie chodzi o kultowy samochód tak naprawdę w Stanach, bo jest to Chevrolet Impala, jest to rocznik 2020. Zobaczcie sobie, tutaj macie numer aukcji.
Ktoś przejechał tylko 22 tysiące tym samochodem. Jeżeli chodzi o wyposażenie, nie jest to jakby ten top, top taki pakiet, tylko średni pakiet, ale powiem Wam, bardzo fajnie wyposażony ze względu na to, że macie nagłośnienie Bose, macie podgrzewane i klimatyzowane siedzenia, macie tutaj taką tą pseudo drewnianą wstawkę, bardzo ładne, wygodne, skórzane siedzenia z brązowym takim właśnie przeszyciem, tak jak tutaj widzicie. Wszystko jest czyste, zadbane. Widać, że ktoś tutaj za dużo nie pojeździł tym samochodem. Jeżeli chodzi o uszkodzenie tego samochodu, znajduje się ono z tyłu. Za chwileczkę Wam pokażę. Tylko chciałem Wam jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Jest to amerykański samochód i te fotele, moi drodzy, są po prostu ogromne. Ja kiedyś jechałem tym samochodem z wypożyczalni i powiem Wam, że czułem się malutki na tych siedzeniach. Jest to samochód naprawdę dla dużego faceta. Zobaczcie sobie, samochód dostał tutaj od strony kierowcy z tyłu. Ten bagażnik został dosyć mocno wygięty. Podejrzewam, że ta klapa się nie otworzy. No nie otworzy się niestety. Możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. To jest jedyne tak naprawdę uszkodzenie podane tutaj na stronie Copartu i jedyne tak naprawdę widoczne. Macie te kultowe znaczki Impali po dwóch stronach. Dużo ludzi narzeka na ten samochód, że stracił on swój jakby czar i tak naprawdę całe to piękno, które właśnie miały te starsze Impale, ale jest to, powiem Wam tak, samochód bardzo wygodny, w miarę niezawodny, wiadomo jak to jest z samochodami, zawsze coś się może zepsuć, ale jeździłem tym samochodem kilka razy, jest tutaj odrobinę mocy, jest właśnie czym pojechać.
Please don't talk about me when I'm gone.
No a tutaj kolejny nowy samochód, jest to Nissan Altima z 2020 roku. Zobaczcie sobie, tutaj macie numer aukcji, możecie sobie wszystko sprawdzić. Przebieg tego samochodu to 21 tysięcy mil. Uszkodzenie znajduje się również z tyłu, za chwileczkę Wam to pokażę. Tylko chciałem Wam pokazać ten nowy przód od Nissana, który właśnie został wprowadzony w 2020, jeżeli dobrze pamiętam. Cała Altima została po prostu przerobiona z zewnątrz i wewnątrz i dostała nowy silnik. Jest kilka opcji silnika, macie silnik z turbosprężarką, macie troszeczkę większy silnik bez turbosprężarki. Jest naprawdę duży wybór, jeżeli chodzi o ten samochód. Macie tutaj biały lakier, ze względu na to, że jesteśmy właśnie w Nevadzie. Te białe samochody tutaj są bardzo popularne, żeby po prostu uniknąć zniszczeń od tego bezlitosnego słońca, moi drodzy, które świeci tutaj codziennie. Jeżeli chodzi o ten samochód, jest to wersja SR. Bardzo fajny pakiet, nie jest to jakby ten top model, jest to średni pakiet od Nissana.
Niższy model to jest SV, potem jest SR i ostatni SL i jeszcze wersja Platinum, jeżeli chodzi o Maximę. Tutaj macie bardzo fajne, czarne, skórzane siedzenia, bardzo ładne, schludne wnętrze, moi drodzy. Ten ekran bardzo fajnie działa. Bawiłem się kiedyś tym samochodem, bo dostałem go z warsztatu jako zastępczy w momencie, kiedy pracowali na moim samochodzie, więc powiem wam tak, szczerze, polecam, polecam. Naprawdę fajnie jeździ się tym samochodem. To wszystko jest dobrze wykonane, nic tutaj nie trzeszczy. Macie naprawdę wygodne te siedzenia. Z tyłu bardzo dużo miejsca na nogi i również na głowę. Jeżeli chodzi o zniszczenie tego samochodu, no to już Wam pokazuję. Samochód dostał tutaj z tyłu, tak jak widzicie, nie jest to jakieś tragiczne uszkodzenie, więc naprawdę można ten samochód wylicytować troszeczkę taniej i tak naprawdę koszt inwestycji, jeżeli chodzi o naprawę takiej Altimy, nie będzie tutaj wysoki, więc jeżeli bylibyście zainteresowani właśnie taką Altimą, śmiało piszcie do nas, pomożemy Wam w ściągnięciu tego samochodu.
Please don't talk about me when I'm gone.
No a tutaj kolejny Lexus, tym razem jest to Lexus NX 200T, moi drodzy. Tak jak widzicie, uszkodzenie poszło tutaj z przodu, głównie dostały plastiki spód tego reflektora tutaj, a tak naprawdę jeżeli chodzi o podłużnicę, wszystko wygląda dobrze, belka delikatnie wygięta tutaj, chłodnica w porządku. Tutaj widzę, uszkodzenie poszło trochę po podwoziu. Jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu, jest ono dosyć zadbane jak na ten rocznik, bo jest to rok 2017, moi drodzy. Powiem Wam tak, po tych siedzeniach w ogóle nie widać, żeby ktokolwiek używał tego samochodu. Bardzo czysty samochód, bardzo zadbany, bardzo ładne wnętrze. Macie tutaj szyberdach. Jeżeli chodzi o tył tego samochodu, no to tutaj poza tym jakby plastikiem, który wyskoczył z zatrzasków i delikatnym, nawet nie wgnieceniem, a obtarciem, może gdzieś tutaj właśnie na parkingu został obtarty, no to nic nie widzę. A jeszcze tutaj widzę ten plastik, czyli samochód dostał ewidentnie po podwoziu. W sumie to też właśnie Copart tutaj podaje jako główne uszkodzenia, czyli ten przód i podwozie samochodu. Z tyłu wszystko czyste, zadbane. Bardzo fajny samochód, moi drodzy. Moim zdaniem coś naprawdę warte waszej uwagi, jeżeli szukacie takiego mniejszego SUV-a, jakiegoś crossovera, no to taki Lexus. Myślę, że w porządku samochód, no.
Please don't talk about Me when I'm gone.
Moi drodzy, jeżeli jesteście nowi na naszym kanale, no to chciałbym Was serdecznie zaprosić do subskrybowania naszego kanału, zaprosić Was również na naszą stronę na Facebooku. Tam możecie znaleźć opinie naszych klientów, możecie zobaczyć samochody, które ściągaliśmy. Także serdecznie zapraszam. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do nas, piszcie tutaj w komentarzach i oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on.